Na jednym.
Jesteśmy na Górze Wiatrów.
Dobra.
Jesteśmy na Górze Wiatrów. Proszę zobaczyć, jakie piękne widoki. Tutaj jest ośrodek wypoczynkowy. Piękny. Polacy i Niemcy tutaj są. O, tu jest Jurek Górczyński, pisarz z Wiatrowca. Pokaż się, Jureczku.
To ja.
To ty.
Jam ci to.
<laughs> Pomachaj ręką. O, fajnie. Tam w dali Węgorzewo, do Węgorzewa się jedzie.
Jam ci to.
A tutaj widok przepiękny na Mamry.
A tu Krysia, nauczycielka z Pola.
Na Mamry właśnie. A tu siedzi pani nauczycielka z Posępola, przepraszam, z Sępopola. Posępol jest tylko na jesieni i w zimie. Przepiękny widok na całe jezioro.
No piękne, piękne jezioro. A tu o Stasiu, warszawiak <laughs> z Jelonek.
I tutaj
W Warszawie.
nie z Jelonek, tylko ze Starówki.
Kapitan.
O. I teraz zakończymy to. Przepiękne jezioro, przepiękne miejsce.